Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mamy w naszej internetowej telewizji specjalnego gościa, którego pamiętam z Orkiestry Świątecznej Pomocy sprzed roku. Jak masz na imię?
Wiktoria.
E, pamiętam, że przyszłaś rok temu, nie wiem czy z tą skarbonką, czy z podobną, ale dużą i brzęczącą. I w tym roku znowu widzę, że przyniosłaś dużo pieniędzy. Ile czasu zbierałaś tę skarbonkę, żeby przynieść na Orkiestrę Świątecznej Pomocy?
Rok.
Przez cały rok zbierałaś pieniążki. A w tym roku jeszcze nie wiadomo, bo dopiero będzie wysypane na stół, policzone, włożone do puszki. Jak w zeszłym roku przyniosłaś skarbonkę, to i pani podliczyła, ile wtedy było tych pieniędzy?
Ponad sto złotych.
No, to musimy ci pogratulować, bo chyba niewielu, e, niewielu uczestników, e, gości Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy e, ma tak dobre serduszko i takie duże, e, tak dużo pieniążków jest w stanie uzbierać i przynieść i wrzucić e, e, do puszki. A dlaczego to robisz? Powiedz nam.
Bo chcę pomagać dzieciom.
Także dziękujemy serdecznie. Masz dobre serce, dostałaś już jedno serduszko, pewnie jeszcze dzisiaj nie jedno dostaniesz. I mamy nadzieję... Już mam dwa, tak?
Dwa, tak.
Także teraz pójdziesz pewnie na dół, żeby panie policzyły pieniążki, które przyniosłaś i podejrzewam, że za rok też się pewnie spotkamy. Bardzo dziękujemy za rozmowę. Trzymaj się, cześć.
Do widzenia.